O. Tajniacy? Panowie policjanci, po co ten cyrk? Po co ten cyrk? Telewizja HWDP, dzień dobry. Po co ten cyrk?
Pan tam podejdzie, dobrze?
Po co ten cyrk?
Niech pan podejdzie.
Po co ten cyrk?
Niech pan podejdzie.
Po co mam podejść?
No proszę.
Czynności do mnie prowadzi się imię, nazwisko, legitymacja służbowa raz.
Dobrze, za chwilę porozmawiamy. Proszę podejść.
Legitymacja służbowa raz albo weź mnie zostaw. Weź się ode mnie odciągnij, człowieku. Ty, legitymację służbową, weź mnie zostaw. Weź mnie zostaw, ty. Weź mnie zostaw. Potrzebuję pomocy, drodzy państwo, potrzebuję pomocy.
Dobry. Aspirant Zbierański, Łukasz, Komenda Miasta Katowice.
Potrzebuję pomocy. Czemu on mnie atakuje?
Komenda Miejska Policji został
Pokaż legitymację.
Poproszę kamerę.
Chrzanowski Rafał.
Pokaż legitymację. I weź mnie puść.
Proszę bardzo.
Co zrobiłem? Nie widzę, pokaż mi.
Poproszę pana dokumenty.
Pokaż mi legitymację, nie widzę, co zrobiłem. Pokaż. Pokaż legitymację. Pokaż legitymację.
Poproszę dokumenty.
Podstawa prawna zatrzymania.
Artykuł 15 to nie jest podstawa prawna, na tą chwilę jest pan legitymowany, a nie zatrzymany.
Dobrze, podstawa prawna.
To jest różnica.
Podstawa prawna.
Artykuł 15, proszę pana, ustawy o policji.
Ale to jest ustawa, to jest podstawa prawna.
O policji. Tak.
A faktyczna?
A faktyczna?
Tak.
Czynność legitymowania pana tożsamości.
Nie.
Tak.
Podstawa prawna i faktyczna.
Już panu wytłumaczyłem. Dokumenty, proszę pana. Proszę pana, dokumenty.
Podstawa prawna i faktyczna. Prawna to jest artykuł 15, gościu.
Proszę bardzo o dokumenty.
To ty wczoraj biłeś tą dziewczynę Magdę? Kazałeś jej się rozbierać, to ty.
Proszę bardzo o dokumenty, proszę pana.
Gdzie mi plecak, kurwa, trzepiesz? Gdzie mi plecak trzepiesz?
Proszę pana, jak chce pan już podstawę faktyczną, to używanie słów wulgarnych przez pana w miejscu publicznym.
Tak. Dobrze, więc ja się wylegitymuję ci z oświadczenia.
Poproszę.
Nazywam się Piotr Biedka, jestem dziennikarzem, moje nazwisko Piotr Biedka, zamieszkałem w Legionowie.
Nie, proszę pana, proszę dokumenty. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo fajnie.
Proszę pisać i proszę mnie puścić.
Proszę pana, jeszcze raz poproszę dokumenty.
Proszę, wylegitymowałem się z oświadczenia.
Ja panu nie wierzę, ale ja panu nie wierzę na słowo. Proszę dokumenty.
A ja panu też nie wierzę, legitymację mi pan pokaże.
Nie ma najmniejszego problemu, proszę uprzejmie.
Pokaż. Nie, puść mnie, człowieku, co mi chcesz coś rzucić?
Proszę.
Co mi chcesz coś rzucić? Łukasz Zbierański. Z której komendy jesteś?
Tak jest. Z KMP Katowice.
Dobrze, puść mnie, ja ci dam dowód.
Proszę bardzo dać dowód.
To weź, niech mnie puści ten gościu.
Proszę pana, proszę wykonywać polecenia.
No to kurwa, jak mam wykonywać polecenia, skoro mnie trzyma, no?
Proszę nie używać słów wulgarnych i wykonywać polecenia.
No mam kurwa wszystko w dokumentach schowane, no co myślisz, gdzie mam? W jajcach? No puśćcie mnie, to wam dam dokumenty i się odpierdolta ode mnie.
Dobrze, proszę pana, ja pana puszczę, a pan okaże dokument, tak?
Proszę pana, pan tą ręką tak nie macha.
Dobrze, to puszczaj mnie. Wyciągam dokumenty.
Bardzo się cieszę.
Świetnie. Podstawa prawna i faktyczna legitymowania.
Już panu powiedziałem przed chwilą.
Podstawa prawna i...
Artykuł 15 ustawy o policji, tak jest, a faktyczna artykuł 141 kodeksu wykroczeń.
To jest prawna. To jest prawna. A faktyczna? Czyli?
Używanie przez pana słów wulgarnych.
To jebać PiS! I teraz ci się wylegitymuję.
Super.
I wstydzi się ciebie kraj. Proszę.
Bardzo się cieszę.
Okazuję dokument tożsamości.
Dokument proszę pana.
Proszę. Okazuję. Ty mi dałeś do ręki legitymację?
Proszę pana, proszę wykonywać polecenia.
Dałem ci to, kurwa, nie widzisz? Jesteś ślepy, człowieku.
Nie machamy ręką przez policjanta.
No pisz. Wyjmuj dzienniczek i pisz. Ale ja się ciebie nie boję. Ja się ciebie nie boję.
Fajnie.
Tak jak tą kobietę zastraszyłeś wczoraj.
Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę.
Kazałeś jej się rozbierać. Dumny jesteś z tego?
Bardzo się cieszę.
Dumny jesteś z tego? No Piotr Biedka, no nie widzisz?
Poproszę dokument. Proszę pana, proszę dokument.
Dezynfekujesz mi dowód później. Nie boisz się, kurwa, zarażenia?
Proszę pana, dokument. Nie proszę nie machać ręką.
Dezynfekujesz go później. Proszę. Dlaczego? Bo co? Ja ci krzywdy nie zrobię.
Bo ostrzegam panu przed użyciem środków przymusu bezpośredniego, a ja panu nie wierzę.
Za co jestem? No to używaj, ja mam wyjebane na twój przymus bezpośredni.
No to bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę.
Lej! Myślisz, że boję się ciebie?
Bardzo fajnie.
Już tyle razy mnie pobiliście, że się kurwa nie boję was. Wyjebane mam na twój przymus, kurwa.
Bardzo się cieszę.
Bezpośredni, rozumiesz?
Mhm.
Wstydzi się ciebie kraj.
Mhm.
Reszta policjantów, czynności do mnie prowadziłeś, imię, nazwisko. W której komendzie jesteś, bo będę składał zawiadomienie.
Sierżant sztabowy Tomasz Pniak z Komendy Miejskiej Policji w Katowicach.
Legitymacja. Legitymacja na wezwanie, obowiązek jest funkcjonariusza nieumundurowanego.
Proszę bardzo. Oczywiście. Już.
Też mówi o
Na razie na pewno
Proszę bardzo.
tym ustawa o policji.
ten, no nie, na razie wylegitymować wystarczy, no zobaczymy.
Pokaż. Jest. Tomasz Pniak. Legitymacja. I Rafał... Jaki? Czesnowski?
Tak.
Rafał Czesnowski, nie wiem, nie widać. Także to są bohaterowie, słuchajcie. Ten pan wczoraj bił Magdę, kazał jej się rozbierać. Także dzisiaj jest słynny. Dawaj, bo nie mam czasu, jestem w pracy.
Fajnie.
No ja jestem spokojny. Po prostu mam wyjebane na twoje czynności.
Ja też. Bardzo się cieszę.
No. Komu ty służysz, synu? Komu ty służysz? Jesteś dumny? Co ty zrobiłeś w ogóle? Za co ty mnie złapałeś? Po to poszedłeś do policji? Żeby łapać dziennikarza, który kurwa mówi na ulicy?
Niewiarygodne.
No to co? A gdzie pedofilii? Dlaczego nie łapiesz? Dlaczego grupy łapią pedofilii, a nie ty?
BMPM powiedziałem.
Ilu pedofilii złapałeś? Ilu złapałeś pedofilii? Ilu gwałcicieli złapałeś? A dzisiaj zabłysnąłeś, że złapałeś Piotra Biedkę z telewizji HWDP. Pozdrawiam serdecznie.
Miło mi.
Myślisz, że się ciebie boję?
Pana adres zamieszkania?
Legitymacja, koleżanko, jeszcze ty.
Proszę bardzo.
Bo imię, nazwisko, bo nie widziałem, bo nieumundurowana jesteś. Renata Żabówka.
Gdzie pan mieszka?
Pod mostem. Mogę czy nie mogę? Jestem wolnym człowiekiem.
Gdzie pan odbiera korespondencję?
Ustal sobie. Jeszcze raz.
Gdzie pan ustala ten, odbiera korespondencję?
A, to ci zaraz powiem. No niech notuje tam koleżanka. Albo wyjmij notes i pisz. Czy zapamiętasz? Bo powtórzę tylko raz. Ale masz kurwa wzrok. Przypierdoliłbyś mi chętnie, co? <laughs>
Po co?
Coś mi wrzuciłeś do plecaka? Chcesz mi coś wrzucić? Jakieś czynności prowadzisz co do mnie? To się wylegitymuj. Taki kurwa jest przekaz dla Jarosława Kaczyńskiego. Do tej kamery. I jeszcze mogę powiedzieć, wstydzi się ciebie kraj! O, o, o! Straszna historia.
Piotrze, gdzie pan przyjmuje korespondencję?
W Legionowie 05119 Legionowo, Zegrzyńska 17, Skrydeczka Pocztowa 29.
Ulica?
Dwa.
Ale się zemściliście, że dzisiaj pozapierdalacie trochę, co?
Dobra, spokojnie. Pan chwileczkę poczeka, dobrze?
Mogę i poszczekać, jak masz ochotę.
Proszę bardzo.
Au! Wstydzi się ciebie kraj! Wstydzi się ciebie kraj! Wstydzi się ciebie kraj! Uwaga, uwaga! Mamy stan epidemii! Media i politycy rozsiewają wirusa paniki! Pozostając przy odbiornikach, naraża się na utratę zdrowia i życia. Wyłącz telewizję, kurwizję, chodź z nami!
Jak wy chcecie, żeby ludzie mieli do was szacunek? Już wam kurwa żarcia nie chcą sprzedawać. Wyrzucają was z mieszkań. Będziecie kurwa mieszkać na centralnym. Zakład trzecia, śmietnik szósty, jak mówi czujny. Koleżanka dumna?
Wykonuję swoje obowiązki.
Aha, artykuł 58 mówi o tym, że masz odstąpić od czynności, które są niezgodne z prawem. Za co mnie zatrzymaliście? Zanim mnie zatrzymaliście, nie przeklinałem. Jaki był kurwa tego powód? Jaki był tego powód? Podstawa prawna. Represja na dziennikarza. Zamykanie ust dziennikarzom. Wszystkich tak traktujecie? A gdzie kurwa łapanie pedofili, gwałcicieli? Gdzie to wszystko?
Dobra, okej. No to okej.
Nie powinniście łapać przestępców? Ślubowaliście. Artykuł 27.
Panie Piotrze, zgodnie z artykułem 141 i pozostałymi artykułami popełnienia pana wykroczenia zostaje kierowany wniosek do sądu.
A mandatu mi nie proponujesz?
Nie, bo na mandat trzeba zasłużyć, proszę pana.
Dlaczego? Aha.
Mam takie wybory, wybieram w stosunku do pana postępowanie sądowe i całą resztę.
Wyjebane mam na to jajca. Kieruj se co chcesz, gdzie chcesz.
Bardzo się cieszę.
A na ciebie zostanie, synu, skierowany wniosek do prokuratora, że popełniłeś przestępstwo z artykułu 231 paragraf 1.
Bardzo się cieszę. Bardzo fajnie. Dobrze, ma pan tego pełne prawo.
Przekroczyłeś swoje obowiązki służbowe.
Nie ma najmniejszego problemu.
Świetnie.
Super.
Dezynfekuj mi dowód i sio.
Proszę bardzo.
Dezynfekuj mi, bo zarażasz mnie teraz, narażasz mnie na zarażenie. Nie wiem, gdzie grzebałeś, może w dupie, nie wiem. Proszę mi zdezynfekować dowód. Proszę mi zdezynfekować dowód, bo albo sobie go zabierz.
Proszę, proszę. Proszę.
Świetnie. Mogę już iść?
Proszę się przepraszam.
Żegnam.
Żegnam, do zobaczenia.
Świetnie, brawo, świetna robota, naprawdę.
Dziękuję bardzo.
Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Jebać PiS! Przepraszam!
Gdzie jest czujny?
Z Waszka leci się, dziennikarz leci, już po czynnościach. Nara!
A czujny? Co z czujnym?
Nie wiem, on jest na przodzie. Także wyjebane mam na wasze kurwa legitymowanie, nara!